Dzień doberek, moi mili, witamy w dniu, który spędziliśmy, znaczy dzień będzie spędzony w lesie, a noc była spędzona w chatce. Tak więc spaliśmy na górze, trochę za mocno żeśmy najarali w środku, bo ja się obudziłem nad ranem, a szefowej koło mnie nie było. Było ponoć za ciepło było w nocy i musiała zejść z Teodorem i spała na rogówce. Może chrapałem. Nie wiem, nie przyznaję się, bądź co bądź.
Nie no, sapał i mu było gorąco.
Ale sapał Teodor czy ja?
Teodor.
<laughs> No tak więc takie życie. Majster nie narzekał, spał do ponad 7. Chodźcie, zobaczcie, jesteśmy dziś przygotowani, bo pamiętajcie, że dzisiaj akcja grzyb i szalony owczarek. Dwa kosze i te kosze dziś mają być pełne po full. Bez zapełnienia tych dwóch koszy w ogóle nie wychodzimy z lasu. Może przyjdzie nam tutaj zamieszkać, ale plan jest ambitny. Mamy swoją miejscówkę razem z szefową, tak więc dzisiaj chcemy pojechać na tą naszą miejscówkę, a w następnym dniu przejdziemy się tutaj po tych lasach w okolicy. Wczoraj wracając nad morza mijała nas para rowerzystów z dwoma wielkimi koszami, również wypchanymi po brzegi grzybami i to były właśnie takie grzyby prawdziwe, grube, wielkie i dziś na takie ostrzymy zęby, więc jedziemy!
Zbieramy. Ja na razie mam mało, ale ja pilnuję Teodora. A Łukasz go prowadzi, ale ja pilnuję, czy nikt nie idzie za nami.
Uważaj, bo zgnieciesz. No i tak, moi drodzy, właśnie tak jak mówiłem, o proszę, ładne grzybki. Widać, że tu ludzie nie chodzą za bardzo, bo grzybek zdążył urosnąć do nawet sporych rozmiarów. Te grzyby mniej więcej są tej wielkości, może nawet trochę większe, ale głównie są mniejsze. Ale jakże smaczne i jest ich sporo. Wiedzcie, że jak gdzieś właśnie będzie jeden, to na pewno w okolicy gdzieś musi być drugi, ale co tam moje wyniki? Popatrzcie sobie na kosz majstra. On pierwszy raz w tych stronach, a patrzcie, ile grzybów zebrał. Tak więc mówi samo za siebie. Ja Teodora szkolę na znajdywanie trufli. Na razie mu słabo idzie, ale sądzę, że za 2 lata mamy efekt murowany. Szefowa, ile grzybów żeś nacięła?
Ja mam kija. To jest broń na pająki.
Pająków nie ma. Zatrzymaliśmy się w tym miejscu, żeby pokazać wam, jaki tu jest wysyp tych właśnie amerykańskich grzybów, borowików, chyba borowików, tak czy siak, proszę. Tu mamy jeden, moi drodzy. Tu mamy Drugi. Ach, utniemy go tu. Tu jest trzeci.
Tam jest czwarty.
Tu jest czwarty. Tak, dobra. Tu jest czwarty. Tak, tu gdzieś był jeszcze jeden. Tu jest piąty.
Tu jest.
Na drodze sobie rośnie. O. No.
Tu jest szósty.
Takie zbieranie grzybów to ja lubię. No i one właśnie mają tą zaletę, że są bardzo mało robaczywe. Przetniemy sobie takiego jednego, żebyście zobaczyli. Zobaczcie, piękny, świeżutki grzyb, duża noga, mięsista, bardzo, bardzo smaczne. Tak więc polecam wszystkim te lasy, jeśli akurat chcecie sobie takich grzybów pozbierać. One nie lubią rosnąć, z tego co zauważyliśmy, pośród, wiecie, takich mchów, pośród jakiejś...
Tam jest dużo podgrzybków we wrzosach.
Tak, spośród wrzosów to tam jest dużo podgrzybków, a te wolą takie bardziej piaszczyste miejsca, jakieś takie bardziej luźne przestrzenie, przez to też je łatwiej zobaczyć. Tak więc idziemy dalej, zobaczymy, jaki bilans będzie pod koniec.
You need to set it free. Wanna touch, you need to set it free. Embrace your freedom, just lose control. Freedom, just let it go. Freedom, just lose control. Freedom, just let it go. Come, babe, don't be afraid. It swallows you whole like a tidal wave, you know. What is meant to be will be. Relax, enjoy the high. Watch my body move to the beat in time, you know. Let the rhythm set you free. My head is spinning, been losing my mind. Heart is racing, beating out of time. No more chasing, I really need you here tonight. Wrong or right, just let it be. Wanna touch, you need to set it free. Wanna touch, you need to set it free. Embrace your freedom, just lose control. Freedom, just let it go. Free and release.
I kolejna szczęśliwa rodzinka grzybków. Patrzcie, jak się tutaj ładnie schowały. Pomarańczowe kapeluszki.
O kurde.
Tu jest jeden, tu jest drugi. Tak, tu jest trzeci, tam jest czwarty. Dziubuś zerwij, tu jest piąty. Tak więc znowu kolejne grzybki do koszyczka.
Szefowa, pokaż. Bardzo ładny.
Tam jeszcze jedno?
Ładny grzyb. Tu jest jeszcze jeden. O proszę.
Trzeba uważać, żeby ich nie podeptać.
Tak.
Więcej grzybów niż grzybiarzy.
Stadami lecą.
Trzeba w takim miejscu przystanąć i się rozejrzeć.
Tak, zobaczcie na majstra koszyk, ale my powoli go gonimy. Proszę, zobaczcie. Tak więc siły się wyrównują.
Nie, to tak średnio.
Szefowa, pochwal się znaleziskami. Proszę, zobaczcie. Dzióbek.
Dupy nie urywa.
Dzióbek też pięknie grzybów
Na słoiki będzie.
No.
zbiera.
I feel the attraction burning slowly, slowly, like a lit cigarette. Draw me in, take my hand. Now you know me better than I feel the attraction burning slowly, slowly, like a lit cigarette.
Jesteśmy na plaży. Teodor pije słoną wodę, chociaż mówię mu, żeby tego nie robił. Strasznie wieje, ale nie pada. Pogoda nam się trafiła.
I mamy pełno grzybów!
Bo majster też ma dużo, ja mam mało.
Kurde, znowu.
Patrzcie. Ja to nie umiem zbierać grzybów. Ale coś tam uzbierałam. Coś liczy się.
Najlepiej, wiecie kto zbiera grzyby? Baśka. Mamusia teściowa. To Baśka najlepiej zbiera grzyby. Najlepiej chodzić za Baśką, bo Baśka idzie i wszystkie grzyby omija. Tak więc jeśli będziecie za nią szli, to jest 100-procentowy pewniak, że zbierzecie całe wiadro, cały koszyk, bo ona wszystko ominie.
Ja.
<laughs>
Nigdy lepiej. No, fajnie. O Jezus.
Tu w 2 minuty tyle. Idziemy do prezesa. O, po drodze.
Zmieniła nam się grzybnia, moi drodzy. Tutaj zobaczcie, jak okiem sięgnąć grzyb na grzybie. Proszę, tutaj majster zbiera. Ja stoję wzrokiem, już mogę wam policzyć 1, 2, 3, 4, 5, 6 grzyb. Tam w oddali widzę jednego pochowanego.
Tutaj.
Tu, tam są grzyby.
Tutaj, tutaj.
Tam jest przy tym.
O, za tobą są.
Są, tych grzybów jest akurat spoko. Dużo i zobaczcie, zmieniła nam się grzybnia, bo teraz zbieramy takie grzyby.
To chodź, pozbieramy je w jedno miejsce, a szefowa będzie trzymać kamerę.
Więc tu macie bilans naszych ilu? 2 minut zbierania.
No.
To jest tylko tutaj w tym jednym miejscu. Tak więc no grzybów w lesie jest dla każdego. Uważam, że nie ma po prostu ilości do przerobienia. Każdy jakby nawet z koszykiem wpadł, to i tak każdy coś sobie znajdzie.
No.
Dobra, dawaj koszyk.
To on tu już ma pełno.
Ty, a weź to ładniej czyść te grzyby, bo potem się pooblepiają.
A Teodor, ty zbierasz grzyby?
To będzie dużo roboty.
Nie, ja pilnuję. Ja pilnuję tutaj wszystko.
Szkoda, żeśmy kosy nie wzięli takiej do koszenia, bo chodźcie, chodźcie to chociaż tak już bez zbierania pokażemy. Grzyb. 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 Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Proszę tutaj. Mamy grzyby. 6, 7, 8, 9, 10, 11. Słuchajcie, musimy zacząć to zbierać, bo po prostu i będzie obligatoryjny powrót do domu. Bo niestety, ale koszyki nam się zapełniły.
O. Tutaj. Tutaj. Jest co? O, tam jeszcze widzę na szczycie takiego wielkiego.
No, jest pełno, także no, my po prostu musimy to zebrać, bo to dzisiaj nie da tego ogarnąć. Zapraszamy w lubiatowskie lasy. Grzyby nas przerosły. Jeszcze nie myślałem, że trzeba będzie szybciej wrócić do domu z racji na to, że nie ma już miejsca na zbieranie grzybów. Tak więc jest godzina 11:26, z domu wyszliśmy około 8.
Tak.
Po 8.
Po 8. Powiedzmy, że 30 po 8, czyli 9, 10, 11. 3 godziny spaceru po lesie.
Ale większość tych grzybów to tutaj przy plaży żeśmy znaleźli.
Tak, większość grzybów to są właśnie te podgrzybki i je żeśmy tutaj w przeciągu godziny zebrali.
No.
Powiedzmy, chodząc tutaj właśnie na wydmach. Zaraz przy... jakby ktoś chciał wiedzieć, gdzie to jest, no powiemy, bo nie będziemy tacy.
My już nie przejemy tego w tym roku.
To jest zaraz lasy tutaj w Lubiatowie. Staje się samochodem zaraz przed drogą leśną, którą dojeżdżamy do Fundacji Anny Dymnej bodajże.
Tak, tak, tak.
I tu idziemy, zaraz dochodzimy do morza, do głównego wejścia w Lubiatowie i wzdłuż plaży wydmami. I tutaj przed wydmami lubiatowskimi na pewno, takimi w głębi.
Tak.
Tak więc tu jest wysyp podgrzybka, przynajmniej w tym roku, bo w tamtym roku tego nie było. Głębiej w las, w tamtą stronę, w tereny piaszczyste, mamy za to sporo tych borowików amerykańskich. A jutro idziemy na wycieczkę w lasy kopalińskie. Tak więc teraz do domku przerabiać grzybki.
Co robisz?
<laughs> Zmywam.
Czyścisz paluszki?
Tak.
Po grzybobraniu?
No masakra.
Tak więc, żebyście nie myśleli, że robienie grzybów, zbieranie grzybów jest przyjemne, bo pamiętajcie, że to, co zbierzecie, trzeba będzie przerobić i obrać. I nie myślcie, że tu majster siedzi i przerabia, bo on przed chwilą przyszedł. Proszę bardzo.
Przerabiam, zostawili mnie samego z tym wszystkim.
Ta, na pewno. Tak więc tutaj mamy już grzybki poczyszczone, troszeczkę tego wyszło. Zobaczcie, tutaj ogonki też są pooddzielane.
Ogonki dla rodziny.
Ogonki dla rodziny i dla znajomych.
Tak.
Jak w jakiejś takiej grzybowej manufakturze.
Ja już więcej nie zbieram.
Nie? A jutro mieliśmy iść na spacer. A to może teraz będziemy sobie zrobimy takie wyzwanie, że szukamy tylko na przykład prawdziwków.
Nie wiem.
Jak Teodor? Ty trufli szukasz, prawda?
Tak, ja jestem specjalistą od trufli, na razie jeszcze żadnego nie znalazłem.
No i tak to wygląda, no moi drodzy. Nie ma lekko. Urlop w końcu.
Co robisz z grzybami?
Zwracam im wolność w lesie. Bo ja jestem
Ekolog.
ekolog.
Leśniczy Gugała!
Ładuję je w woreczki świąteczne.
A skąd ty masz taką wakowarkę?
Dostałem od tych, z którymi muszę teraz mieszkać. Na święta. Z Lidla.
A jakie zmyślne urządzonko?
Bo nie za mocno, żeby ich nie rozpłaszczyć, no.
Nie zgnieść. No i później mrozimy, tak?
Możesz już pokazać, jak masz w zamrażarce.
O Boże, Boże, Boże. Się otworzy. Tutaj mamy całą stertę grzybów. Zobaczcie. A jeszcze tyle przed nami do przerobienia. Trochę nas poniosło.
No i taki pakiet do zamrażarki.
No.